Hej, ja jestem Patty, a dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o serialu Squid Game.
Smile.
2021 rok nie należał do zbyt udanych ani życiowo, społecznie, ani filmowo. Po obostrzeniach, które były na planach, wyszło bardzo niewiele filmów. Z tych, które mogłabym w tej chwili Wam polecić, wymieniłabym Drive My Car i Zielonego Rycerza, ale o tym drugim nagram Wam kolejny podcast.
O greatest of kings.
Wyszedł co prawda dokument, który oglądaliśmy wszyscy, ale nie wszyscy go oceniliśmy, bo na Filmwebie ma zaledwie 15 tysięcy głosów. A mówię o serialu dokumentalnym Król Tygrysów, który był o mężczyźnie, który założył tygrysarium. No, ze względu na postać głównego bohatera spuszczę na to zasłonę milczenia. We wrześniu wjechał Kalmar i po prostu rozwalił system, bo coś, co się dzieje niezwykle rzadko, to to, że coś powstaje i od razu z miejsca staje się kultowe. Kalmar stał się wiralem, mówiło się o nim na wszystkich socialach, Instagramach, Facebookach, wtedy jeszcze Twitterach, a oglądali go i boomerzy, i zetki. No i na Netflixie w pierwszych 28 dniach obejrzało go 111 milionów widzów, co jest rekordem, jeśli chodzi o produkcje streamowane na tej platformie. Co ciekawe, to to, że twórca serialu napisał scenariusz już w 2009 roku, ale wytwórnie odrzucały go, bo stwierdzały, że jest zbyt brutalny i nierealny. Zawsze miałam problem z filmami i serialami, których scenariusz da się opowiedzieć w dwóch zdaniach, a Squid Game do nich należy. Ale w tym przypadku nie chodzi o początek ani o koniec, ale o wszystko to, co jest pomiędzy, a jest tego dużo. Mamy tutaj głównego bohatera, Ji-hoona, który jest nam przedstawiony jako nieudacznik. Jego życie rodzinne to smutna sprawa. Jeśli pracuje, to dorywczo, mieszka z mamą i jest praktycznie na jej utrzymaniu. No a do tego ma długi u mafii, więc sprawa nie wygląda zbyt ciekawie. Ale los daje mu ogromną szansę. Wystarczy wziąć udział w świetnej grze. Co prawda szanse na wygraną są dosyć małe, bo wynoszą jakieś 1 do 456. Za to nagroda jest duża. Było to 45,6 miliona wonów, kwota najczęściej wpisywana w wyszukiwarkę w 2021 roku, co przeliczając na złotówki daje jakieś 150 milionów złotych.
Ile?
A jak pisze jeden z portali, takie pieniądze powinny już wystarczyć na życie. Zetka tak napisała. No, okej. Z początku wydaje się, że gra zaplanowana jest tak, że zwycięstwo jest możliwe dla każdego, ale nie, bo twórcy w trakcie jej trwania wprowadzają pewne dodatkowe rozgrywki, które dość mocno to utrudniają. Nasz bohater musi podjąć wiele moralnie trudnych decyzji, ostatecznie wygrywa grę i odkrywa, kto ją wymyślił. Co zapamiętaliśmy z pierwszej części Squid Game? Ja na pewno wielką złotą świnię. No i jak nosić zielone dresy i różowe, jak przeciągać linę i jak bawić się jedzeniem i jeść miodowe ciastka.
꽃이 피었습니다.
어라!
뭐야?
너한테 벌이 앉았어.
Na drugi sezon twórcy kazali nam czekać dosyć długo, bo aż 3 lata. Serial trafił na platformę Netflix w drugi dzień świąt w całości. Jest 7 odcinków, czyli o 2 mniej. No to biorąc pod uwagę to, że kręcili to w 3 lata, no to wychodzi jakieś 2 odcinki na rok. No to dosyć słabo. Obecnie ta ocena zmieniła się na 5,6 i pod koniec filmiku powiem Wam, jak ja to widzę. W tym sezonie główny bohater wraca do gry i to już ze sporą sumą pieniędzy na koncie i tym razem nie chodzi mu o to, żeby ją wygrać, tylko zniszczyć i powstrzymać jej kontynuację. Oprócz Ji-hoona pojawiło się kilka znanych nam już postaci, wprowadzonych jest też trochę nowych. No ale wiemy, jaka jest gra i na czym ona polega, więc nie ma się co do nich zanadto przywiązywać. Nie będę spoilować Wam tego sezonu, powiem tylko, że kilku bohaterów na szczęście się uchowało, więc na pewno zobaczymy ich już w tym roku, bo w tym roku wychodzi trzeci i ostatni sezon Kalmara. Ten sezon pobił wszelkie rekordy popularności na Netflixie, już w ciągu 4 dni miał 68 milionów wyświetleń i tym samym stał się największym debiutem w historii. Sukces pierwszej części bazował głównie na zaskoczeniu, które nam wszystkim dał, więc raczej nie można było się spodziewać, że druga część też będzie aż takim fajerwerkiem. Wiadomo, że nie ma już tylu niespodzianek w scenariuszu, konwencja też jest trochę inna. Narracja bardziej skupia się na szukaniu winowajców i prowadzących całej gry, a szuka ich zarówno główny bohater, jak i detektyw z pierwszej części. Akcja w pierwszej części działa się w dwóch płaszczyznach, które się przenikały. Pierwsza z nich dotyczyła losów Songa, który był uczestnikiem gry, a druga detektywa, który był kwadratem, znaczy jej strażnikiem. W drugiej części jest podobnie. Mamy wprowadzone nowe gry, no i mamy wprowadzonego ciekawego uczestnika o numerze 001. Twórcy położyli też spory nacisk na ukazanie nam historii bohaterów, żebyśmy mogli poznać ich charaktery i motywacje. Na końcu jest też pewien twist, więc też jestem ciekawa, w którą stronę to pójdzie. Wydaje mi się, że przy tworzeniu takiego serialu zatrudnionych jest mnóstwo osób, które robią jakieś badania, statystyki. Jest pewnie jakaś grupa testowa, czyli puszcza im się fragmenty lub części scenariusza i patrzy na ich reakcje, sprawdza, które są dla nich największym czy najmniejszym zaskoczeniem. Wydaje mi się, że przy takich budżetach produkcyjnych byłoby to zupełnie normalne, żeby ten widz był jak najbardziej usatysfakcjonowany. No i pamiętacie na pewno lalkę z czerwone-zielone, bo mamy tutaj pewien spoiler do trzeciego sezonu, bo pokazana jest taka lalka, tylko chłopiec, więc też jestem ciekawa tego wątku. Ja ten sezon Wam polecam, oceniam go na 6,2 i już czekam na trzecią część, która wyjdzie pod koniec czerwca. Myślę, że w trzecim sezonie będzie się działo, bo Kalmar to miliony wonów wydanych i zarobionych. Twórcy nie dają nam o sobie zapomnieć, tworząc może nie tyle spin-offy, ile franczyzy. Powstało reality show Squid Game. W Polsce też się coś dzieje i pewnie dowiemy się niebawem, o co chodzi. A czego nas nauczył drugi sezon Kalmara? No, myślę, że tego, żeby być dosyć ostrożnym w zaufaniu do youtuberów i uważać z inwestowaniem w krypto. Dzięki za obejrzenie filmidła. Dajcie znać, jak Wam się podobał drugi sezon. Czekam na Wasze komentarze. Co prawda Kalmar jest popularny, ale mam przygotowane dla Was mniej znane pozycje, które na pewno Was zainteresują. A żeby ich nie zgubić, warto zasubskrybować mój kanał. Do zobaczenia niebawem.